Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, Clicklist.pl oraz EVRipper, Magmar, Pstryk. Cześć, witam. Dzisiaj znowu z gatunku wycieczek. Wybieramy się na Podkarpacie i Wam tu pokażę, jak to wygląda. Więc tak, auto naładowane do 100% pokazuje nam 541 km zasięgu. A rok temu pokazywało 550, także jakieś 9 km uciekło. No i tutaj mamy zegary pokasowane. Wcisnąłem sobie na ładowarki, tak z ciekawości, i widzę, że się pokazuje coś nowego, czyli mamy ceny na superchargerach. W Krakowie złoty 50 aktualnie, no a tutaj jeszcze sporo innych ładowarek. A na samym końcu Rzeszów, Trzebowisko, złoty 80. Tak to wygląda. Cała trasa ma nam zabrać około 2 godzin. Wyruszymy pewnie gdzieś pół do dziesiątej, no ale to już zapraszam na relację z trasy. Także ruszamy spod Jana w Skawinie, ale dzisiaj nie Zakopane Test, tylko Podkarpacie. 11:11, 48%. Takie mamy na dojeździe statystyki jak na razie. Tak auto wymyśliło, a jak nam pójdzie, to zobaczycie na tym filmie. 7 km, 11 minut, jesteśmy na A4. I często są takie komentarze, ile to zużywa przy 140? No nie wiem ile przy 140, bo 140 stale się nie da jechać autostradą. Aktualnie jedziemy nawet nie 100, no ale tak podróżuje się w okolicach Krakowa. Temperatura baterii 25 stopni. Tak sobie Tesla to ustawi, jak ustawimy przygotowanie kabiny i akumulatora do jazdy. Także mamy auto dzisiaj naładowane do pełna i przygotowane. Szczególnie zimą to jest ważne, żeby tak robić. Na zewnątrz niby 12 stopni, ale ma być coraz zimniej. 174 km, godzina 27, 19,6 zużycie. Zjeżdżamy z A4. Także wszystko się zgadza, poza tym, że 11:02 udało się nam nadrobić szybszą jazdą 9 minut, ale procenty jak zaklęte, 49. Natomiast pojawiły się tu jakieś drobne koreczki w Rzeszowie, więc pewnie byśmy nawet więcej nadrobili, gdyby nie te koreczki tutaj. No i tak, wczoraj dojechaliśmy na 49%, dzisiaj trochę się poplątaliśmy, mieliśmy 47%, a potem około 20 kWh tu wrzucę przebitkę, doładowaliśmy, jak poszliśmy na spacer do centrum. Także ruszamy w podróż powrotną, mamy 185 km, godzinę 45 pokazuje, mamy być na 19:55. 13 km, 15 minut, 20 kWh na 100, jesteśmy na A4. Na zewnątrz 2-3 stopnie, mamy 69% w akumulatorze. Dojazd nadal 19:54 i niby 17% mamy dowieść. Półtorej godzinki mamy zrobić 172 km. Tak to teraz Tesla wymyśliła. I około pół godzinki później jesteśmy w okolicach Tarnowa. 89 km za nami, 50 minut, 21,2 zużycie.
No i dojazd mamy 19:52, 123 km, godzina 6,29 kWh na 100 i musimy zrobić krótki przystanek na skorzystanie z toalety. I tak się składa, że mamy tu ładowareczkę Ecoena. Zupełnie przez przypadek ją dzisiaj przyuważyliśmy. 27 minut, 50 km i niecałe 21 kWh na 100 zjeżdżamy za czwóreczki. Jesteśmy praktycznie u celu. 19:53 czas dojazdu, więc udało się kilka minut nadrobić pomimo krótkiego przystanku. 19%, czyli 4% więcej niż samochód pierwotnie wymyślił. Na zewnątrz mamy 3 stopnie i statystyka z ostatniego przystanku na mopie 62 km, 33 minuty, 20 kWh na 100. Od ładowania w Rzeszowie 188 km, 20,5 kWh na 100, a cała podróż na Podkarpacie to 377 km i niecałe 20 kWh na 100 zużycie. Na powrocie mocny wiatr, zresztą w obie strony dość mocny wiatr, dość zimno. Auto też stało w zimnym garażu, no stąd takie dzisiaj większe zużycie, jazda szybsza, bo szybciej niż w tempie Google'a, zaowocowała takimi wynikami. Jedyne, co trzeba było zrobić, to trzeba było się moment podpiąć w Rzeszowie, jak byliśmy na spacerze i tam doładować około 20 kWh, żeby dowieźć zapas jeszcze 19% do domu, także nawet za dużo my się tam podładowali. A jak zawsze na koniec wszystkim dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia, cześć. Partnerami odcinka byli również Magmar Rent, zastępczy elektryk z OC Sprawcy. Sprawdź, czy elektromobilność jest dla Ciebie. Dobierz auto do swoich potrzeb. I Repair Garage, sieć serwisów oraz sklep z akcesoriami do samochodów elektrycznych. Kody rabatowe w opisie.